Zespół Pasji do Nieruchomości tworzy wnętrza, jakie wyróżniają się jakością, ciekawą aranżacją oraz dbałością o detale. Specjalizujemy się w metamorfozach mieszkań, przygotowywaniu nieruchomości inwestycyjnych, a także w ich zarządzaniu. Zapraszamy Cię na spacer po tym wyjątkowym wnętrzu, tym razem przygotowanym pod inwestycje, jakie przeszło totalną metamorfozę. Aktualnie możecie zobaczyć stary układ mieszkania, gdyż w mieszkaniu wykonaliśmy remont generalny. Mieszkanie dziś jest w nieco innym układzie. Em, tutaj widzimy dwa pokoje, łazienkę oraz kuchnię, do jakiej zaraz się przeniesiemy. Natomiast po wykonanym remoncie na powierzchni pięćdziesięciu ośmiu metrów kwadratowych znajdują się dwie niezależne kawalerki. W każdej z nich znajduje się aneks kuchenny z pełnym wyposażeniem, z zabudową meblową wykonaną przez stolarza, a także łazienka z toaletą. Zaraz po wejściu do mieszkania znajdujemy się w przedpokoju, z jakiego wychodzimy bezpośrednio do dwóch kawalerek. I tak w kawalerce numer jeden znajduje się, e, dodatkowo wydzielona przestrzeń sypialna, gdzie mamy wygodne łóżko. Jej powierzchnia to trzydzieści dwa metry kwadratowe. Na szczególną uwagę zasługuje połączenie pastelowych kolorów bieli, błękitu i jasnego drewna. Wystarczy wzbogacić je nieco mocniejszym akcentem kolorystycznym i wnętrze nabiera wyrazistości, lecz wciąż jego aranżacja jest lekka i subtelna, zarówno w łazience, jak i w innych pomieszczeniach. I tak przenosimy się do kawalerki numer dwa, jakiej powierzchnia to dwadzieścia dwa metry kwadratowe. Jak widać, mieszkania są wykończone w trosce o każdy najdrobniejszy szczegół. Są funkcjonalne i w pełni dostosowane pod wynajem. Przy takich projektach inwestycyjnych bardzo istotnym elementem jest lokalizacja nieruchomości. No i właśnie to mieszkanie mieści się w samym centrum Wrocławia, bardzo blisko dworca głównego, przy Teatrze Kapitol. Jeśli podobają Ci się nasze realizacje, to zapraszamy Cię do polubienia nas na Facebooku oraz Instagramie oraz do zasubskrybowania naszego kanału na YouTube Pasja do Nieruchomości. I oczywiście zapraszamy do współpracy, do wspólnego inwestowania z pasją do nieruchomości.